Odcinku Yohoho.
To jest 6. odcinek Yohoho, co prawda.
Zobaczcie, kupiłem sobie nowego lecznika.
Ja kiedy grałem w Yohoho, to jeszcze nigdy nie miałem takiego skina. Jak ty mi mówiłeś, że masz 30 tysięcy, musiał on tyle kosztować. Poddaję się natomiast, żeby znaleźć jakąś inną opcję.
Po co się ten na mnie tak rzucił? Po co się na mnie inni rzucają?
Nie.
Ty. Boss Karalipa. No nie no, i tamten mnie sklepał na wojnę. I mnie pokonała. Nie, to teściówka. Nie, to jakiś malec. Ale ma mocnego lecznika. Zobaczmy, jak ulecza. Ja ich spokociłem. Jestem Empers. Jestem władcą, prawda? Na mnie nawet super pocisk nie umie działać. Oni nareszcie, po nim. Ej, mi nawet jednego hapsa nie zabrano, zauważyliście? Nie.
Zabrano.
Nie.
Jednego. A ja tam widzę jakiegoś hapsa bi.
O, teraz mi. Mój in po mnie. Ta, ta! Nie mocno. Ta mnie ścisła na kolana.
Hej, co tu robi Natalka?
Natalka?
Tak.
Jej, ja mogłem tą sklepać.
Co się stało, Natalia? Co się stało? Nie, to nie Natalia się stało. Co się stało?
Nie, no tak.
Tak.
I kto wygra te Natalecznia?
Co się stało? Co się stało? Mamusiu,
Co się stało? Że mrówki? Że mrówki się szły?
Będziesz chciał ze mną.
I co? Ile? Ej, szybko ten ulecza. Nie wolno. Ale najbardziej lubię tego. Ja sobie najlepszego uleczaka kupiłem.
No.
I po mnie. Ej, coś mnie tak z mieczem. Papilon. Siłacz z papilona. I po mnie. Ta mnie, ta! Telfa. Ale siłaczka ta telfa. Muszę... Uleczę się. Ej, co mnie tak?
Kukuryku!
Jeszcze nie.
Kukuryku!
Jeszcze nie.
Karolina!
O, to już się nasypa.
Kiedy moja kolej?
Moc.
I moja.
Powiem wam.
To jest po mojej.
Nie no, ta, ale mocarka. Ja jeszcze nie chcę być Indianką. Ja nie lubię Indianów. O, koś, czaszka, czaszka, ja już się boję. Ja już mam miecz naszykowany. Coś tam? Tamten. Nie no, jeden upel. Jeden upel. Mateusz! Dziwne już. Ja już tego...
Przecież Mateusz to popularny.
Ale co mi? Coś... Wow! Wow!
Piotrek?
Wow! Boże, złoty. Ej. Nie no, tak. Ja muszę ręce wytrzeć. Boże, Boże. Fiu, fiu, fiu. Kupię sobie kokos. Na koko by tu spolować. Jest. No nie no, Flantreran. A! E? Smart. Jak ja ci...
Może odwróć pasek? Rzeczywiście masz mało.
Ej, jaki duży jestem kościotrup. Nie, wezmę sobie taką, który koko wybieramy. Który? A, ten.
Wszystkich już kupiłeś, widzę.
Aha, wszystkich chcę i planszy. Mogę grać kim se chcę, ale jedni nie są na tą planszę odpowiedni. Jedni nie są. Jednymi nie mogę grać.
To dlaczego wszystkich polecałeś, co?
No kupowałem, no bo chcę mieć wszystkich ludków.
I mnie pocisnęła. I mnie pocisło Indiano. Hej, Koko, teraz. Może Tom. Jest odporna na Indiany. To są już duże pofery. To już są mocni. O. Pokonałem Indianę. Ale żeby to nie był indiański level. I ja chciałam na tą Indianę pójść.
Xellex.
Uch. Nie no. A. Już się szykuje czerwona plama.
Mhm. Widać dać to na mapie.
O! Hoplaty. Hoplaty. To było platy. Może być pułapka.
O, supermarket.
Supermarket czego?
No tak.
Pieniędzy? O, następny.
Chyba komuś się wylało.
Ja muszę być już mocny, prawda? Ja muszę być już wroko nastawiony. Ja ją poszerłem, ta. Ja ją poszerłem, mogę jeszcze wygrać. Zero fyk. Dużo szepy wygrałem. Zero szepy przegrałem. Bo ja już jestem mocno nastawiony. To widać, że jestem mocno nastawiony. Wow. To mnie. To.
Ile?
Wygrałem!
No dobra, koniec odcinka.
Pa!
Cześć.